Jaki fix wybrać na dwa czy na pięć lat? Jest to często zadawane przez Was pytanie. Pytacie mnie, e, osoby z mojego zespołu. Proszę Pana, proszę Pani, co Pani by wybrała na moim miejscu? Więc to nie jest sposób, aby znaleźć odpowiedź, co jest dobre dla Was. E, jak widzicie teraz tutaj na wykresie, e, fix na pięć lat jest droższy niż na fix na dwa lata. E, wcześniej było dokładnie odwrotnie, więc w tej chwili o pół procenta średnio więcej jest droższy fix na pięć lat. Nie warto słuchać, nie wiem, sąsiada, waszego hydraulika czy kolegi z pracy, którzy nie zajmują się tym osobiście, mają inną sytuację, więc dla siebie wybrali to albo ktoś im doradził, bo to nie, nie musi być dla Was najlepsza opcja. Przede wszystkim zależy to od Waszego podejścia do ryzyka. Czy chcecie mieć pewność przez pięć lat i płacić za tą pewność trochę drożej, czy chcecie mieć pewność tylko przez dwa lata, jaką macie ratę i po dwóch latach jakby nie wiadomo, co nas zastanie. Nikt nie ma kryształowej kuli. Nie wiem, niektórzy piszą, że będą rosły, niektórzy piszą, że będą malały stopy procentowe. E, niedawno Bank Europejski stwierdził, że Wielka Brytania pięć lat będzie wychodzić z kryzysu, będzie miała dużo oprocentowania. Rząd brytyjski mówi, że tak nie będzie, więc no nie wiadomo, nie? Druga ważna sprawa, to pytanie, które Wam zadamy, to jest jak długo chcecie zostać w tej nieruchomości, bo nie, nie wszyscy jakby planują, kupując nieruchomość, że będą tam do końca życia mieszkać. Po trzecie, czy spodziewacie się jakichś większych zastrzyków gotówki, gdzie chcielibyście spłacić nieruchomość i kilka innych pytań. Więc jeśli chcecie, żebyśmy dla Was odpowiedzieli na to pytanie w Waszej konkretnej sytuacji, to skontaktujcie się ze mną i z moim zespołem i doradzimy Wam okres fixa, który będzie odpowiedni dla Was. Dzięki i do zobaczenia. Hej!